Cześć! Jeśli trafiłeś lub trafiłaś na to nagranie, to możliwe, że nie dzieje się teraz w twoim życiu najlepiej. Może coś cię przytłacza. Może czujesz się zmęczony, wypalony albo pusty w środku. Może nosisz w sobie ból, którego nikt nie widzi. Może codziennie zakładasz maskę i mówisz wszystko dobrze, chociaż wcale nie jest. I jeśli tak chcę, żebyś wiedział, że nie jesteś sam. Naprawdę. Nie jesteś jedyną osobą, która czasem czuje, że nie daje rady. Nie jesteś jedyną osobą, która wieczorami nie może zasnąć, bo myśli nie dają spokoju. Nie jesteś jedyną osobą, która czasem zastanawia się, czy to wszystko ma sens. Ten materiał nie powstał po to, żeby ci mówić, że masz natychmiast się pozbierać, uśmiechnąć i myśleć pozytywnie. Nie. Nie chcę cię osądzać. Nie chcę ci mówić, co powinieneś czuć, ani jak masz żyć. Ten materiał powstał z myślą o tych, którzy właśnie przechodzą przez ciemniejsze dni. Dla tych, którzy być może wstają rano z trudem. Dla tych, którzy mimo bólu dalej próbują. Dla tych, którzy czują się niewidzialni. Dla tych, którzy gubią się we własnych emocjach. Bo czasem to, czego najbardziej potrzebujemy, to po prostu usłyszeć, że nasz ból nie jest niewidzialny. Że ktoś rozumie, że to, co czujemy, ma prawo istnieć. Jeśli więc dziś jest ci ciężko, zostań tu chwilę. Posłuchaj, nie obiecuję ci cudownych rozwiązań, ale mogę ci obiecać szczerość i przypomnienie, że nawet w najciemniejszej nocy, gdzieś tam w oddali, tli się światełko. A to, że teraz słuchasz tego nagrania, to już pierwszy krok, mały, ale ważny. Dziękuję, że jesteś tutaj. Naprawdę, każdy z nas ma trudne chwile. Każdy, bez wyjątku. Niezależnie od tego, jak wygląda czyjeś życie z zewnątrz, czy widzisz uśmiech, sukcesy, pozorny spokój, każdy człowiek niesie w sobie coś, z czym się zmaga. Nikt nie przechodzi przez życie całkowicie suchą stopą. I choć w mediach społecznościowych widzimy tylko wycinki, perfekcyjne kadry, idealne chwile, uśmiechy i sukcesy, rzeczywistość jest o wiele bardziej złożona. Zacznijmy od najważniejszego. To absolutnie normalne, że czasem jest ciężko. To nie znaczy, że coś z tobą jest nie tak. To nie znaczy, że jesteś słaby albo za bardzo wrażliwy. To znaczy, że jesteś człowiekiem. Życie to nie tylko wzloty, to również spadki, to fale, które niosą nas raz do góry, raz pod wodę. I czasem te fale przychodzą nagle bez ostrzeżenia.
Czasem wystarczy jedno zdarzenie, jedno słowo, które zaboli, jeden telefon, który zmienia wszystko, jedna strata, która rozdziera serce. Innym razem to nie jedno wielkie wydarzenie, tylko nagromadzenie. Drobiazgi, które na co dzień próbujemy zignorować. Niedospane noce, cicha samotność, presja, by być w porządku, brak czasu dla siebie, zbyt dużo obowiązków, za mało miłości. I nagle ten niewidzialny ciężar staje się zbyt duży. Przychodzi moment, w którym wszystko się rozsypuje. I wiesz co? To też jest w porządku. Nie musisz być silny cały czas. Nie musisz mieć wszystkiego pod kontrolą. Nie musisz każdego dnia wstawać z motywacją i uśmiechem. Nie musisz udawać, że nic cię nie rusza. To naturalne, że są chwile, kiedy się boisz. To naturalne, że czasem czujesz się zmęczony życiem. To naturalne, że czasem masz ochotę po prostu zniknąć na chwilę i odpocząć od wszystkiego. W tych chwilach najważniejsze jest jedno. Dać sobie prawo do odczuwania. Nie uciszać emocji, nie udawać, że ich nie ma, tylko pozwolić im być. Usiąść z nimi, usłyszeć, co próbują ci powiedzieć. Bo trudne emocje, choć bolesne, często są sygnałem. Nie wrogiem, tylko przewodnikiem. Nie musisz być silny cały czas. Nie musisz codziennie wstawać jak żołnierz, zaciskać zęby i udawać, że wszystko jest w porządku. Jest taka presja w dzisiejszym świecie potężna, choć często niewidoczna, żeby zawsze być silnym, żeby się nie skarżyć, żeby nie pokazywać słabości, żeby się uśmiechać, nawet kiedy dusza krzyczy, żeby odpowiadać wszystko dobrze, nawet kiedy wszystko się sypie. Z każdej strony słyszysz komunikaty. Nie poddawaj się, bądź silny, dasz radę, musisz. Ale czy naprawdę zawsze musisz? Prawda jest taka, że prawdziwa siła nie polega na tłumieniu emocji. Nie polega na udawaniu, że nic cię nie rusza. Nie polega na ciągłym ogarnięciu się za wszelką cenę. Prawdziwa siła to uznać, że boli. To mieć odwagę powiedzieć, nie radzę sobie. To pozwolić sobie na chwilę słabości bez wstydu, bez poczucia winy. Czasami trzeba po prostu usiąść i pozwolić sobie na łzy. Nie tłumić ich, nie wstydzić się ich, bo łzy to nie oznaka słabości. To oczyszczenie. To język ciała, które próbuje sobie poradzić z czymś, co przerasta słowa. Czasami trzeba odpuścić. Przestać udawać, że jesteś w stanie wszystko kontrolować. Pozwolić sobie na pauzę, na bezruch, na głęboki oddech. I przyznać przed sobą, tak, jest mi ciężko. Tak, nie wiem co dalej. I to jest okej.
Nie jesteś robotem. Nie jesteś maszyną zaprogramowaną do działania 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Jesteś człowiekiem. Człowiekiem, który ma prawo być zmęczony. Człowiekiem, który ma prawo czuć lęk. Człowiekiem, który ma prawo czasem się rozsypać. A to, że się czasem rozpadasz, nie czyni cię słabszym. To czyni cię autentycznym. To znaczy, że czujesz, że jesteś żywy, że jesteś prawdziwy. I wiesz co? Nie trzeba być twardym, żeby przetrwać. Czasem trzeba być miękkim, wrażliwym, szczerym. Bo właśnie w tej kruchości kryje się coś pięknego, odwaga bycia sobą. Nawet wtedy, gdy świat mówi ci, że masz być kimś innym. Więc jeśli dziś czujesz, że nie jesteś silny, to znaczy, że właśnie teraz jesteś najbardziej ludzki. I to jest wystarczające. Wiem, że kiedy jest naprawdę ciężko, te słowa mogą wydawać się puste. To minie. To tylko chwilowe. Zobaczysz, będzie lepiej, bo kiedy serce boli, kiedy umysł jest pełen lęku, a dusza przytłoczona, wtedy trudno w to uwierzyć. Trudno uwierzyć, że jeszcze kiedyś będzie spokojnie, że to, co teraz cię dusi, przestanie cię ściskać, że znowu poczujesz lekkość. Ale posłuchaj, choć dziś możesz tego nie widzieć. Żaden stan nie trwa wiecznie. Tak, nawet ten ból, nawet to zmęczenie, nawet ta pustka, którą teraz czujesz. Człowiek ma w sobie zdolność, o której często zapomina. Zdolność do regeneracji, do odbudowy, do odnalezienia sensu na nowo. Czasem powoli, dzień po dniu, czasem po milimetrze, ale jednak zawsze w ruchu, zawsze w kierunku życia. Emocje, choć intensywne i potężne, nie są wieczne. One przypływają i odpływają, jak fale. I choć teraz może jesteś w samym środku sztormu, to przyjdzie chwila, kiedy morze się uspokoi. To, co dziś wydaje się nie do uniesienia za tydzień, za miesiąc, za rok może być tylko wspomnieniem. Niezapomnianym, ale uleczonym. Niewymazanym, ale takim, które przestaje boleć przy każdym dotknięciu. Bo prawda jest taka, że człowiek jest o wiele silniejszy, niż sam o sobie myśli. Ty jesteś silniejszy, niż sądzisz. Silniejszy niż twój smutek. Silniejszy niż twoje wątpliwości. Silniejszy niż to, co próbowało cię złamać. Może jeszcze tego nie widzisz. Może teraz w to nie wierzysz. Ale ta siła w tobie już tam jest. Ona objawia się nie wtedy, gdy wszystko idzie dobrze, ale właśnie wtedy, gdy jest ci ciężko, a mimo to wstajesz, oddychasz, trwasz, nawet jeśli tylko siedzisz, nawet jeśli tylko patrzysz w sufit. To też jest trwanie, to też jest życie. I to wystarczy. Na teraz to wystarczy. Nie musisz wiedzieć, co dalej. Nie musisz mieć gotowych rozwiązań. Wystarczy, że będziesz tu, teraz, z tą świadomością. To minie. Naprawdę.
Nie w jednej chwili, nie jak za dotknięciem magicznej różdżki, ale powoli, z każdym dniem, z każdym małym gestem wobec siebie, z każdą próbą wyjścia z łóżka, z każdym oddechem. Życie zawsze płynie dalej, a razem z nim ty. Co możesz zrobić, gdy jest ciężko? Czasem, kiedy wszystko przytłacza, trudno zrobić choćby jeden krok. Czasem nawet wstanie z łóżka wydaje się jak wspinaczka na szczyt. I wtedy właśnie warto sięgnąć po małe, ciche sposoby. One nie naprawią wszystkiego od razu, ale potrafią być pierwszym kamieniem na drodze powrotu do siebie. Pierwszy. Oddychaj świadomie. Zatrzymaj się na chwilę. Po prostu przestań robić cokolwiek. Zamknij oczy, weź głęboki wdech przez nos i powolny wydech ustami. Powtórz to kilka razy, bez pośpiechu. Nie musisz tego robić dobrze. Twoim celem nie jest perfekcja, tylko uspokojenie ciała. Bo gdy ciało zaczyna się rozluźniać, głowa też ma większą szansę odpocząć. Czasem to właśnie oddech, coś tak prostego, coś tak naturalnego może być naszym pierwszym ratunkiem, gdy czujemy, że wszystko nas przytłacza. Drugiego, rozmawiaj z kimś. Nie noś wszystkiego samemu. Choć czasami mamy poczucie, że nikt nie zrozumie, że nikt nie ma czasu, że i tak to nic nie da, rozmowa może przynieść prawdziwą ulgę. Zadzwoń do kogoś, komu ufasz. Nie musisz mówić wszystkiego od razu. Czasem wystarczy jedno zdanie. Nie jest mi dobrze. Potrzebuję się wygadać. Kiedy wypowiadasz swoje myśli na głos, one przestają być aż tak ciężkie. Nie znikają, ale tracą swoją moc tłumienia od środka. Nie musisz mieć odpowiedzi. Wystarczy, że ktoś cię wysłucha. Trzeci, zapisuj myśli. Weź kartkę, długopis i pisz. Bez oceniania, bez poprawiania, bez udawania. Pisz wszystko to, co boli, co niepokoi, co cię męczy. Nie musisz pokazywać tego nikomu. To nie ma być ładne, to ma być prawdziwe. Pisanie to jedna z najprostszych form terapii, jaką możesz dać samemu sobie. To sposób na to, by zobaczyć swoje emocje na zewnątrz, by zdjąć je z serca i umysłu i przelać gdzieś indziej. To daje przestrzeń, a w przestrzeni zaczyna się uzdrawianie. Czwarty. Zadbaj o ciało. Kiedy cierpi psychika, ciało często cierpi razem z nią. Ale działa to też w drugą stronę, dbając o ciało, wspierasz duszę. To może być coś prostego. Wyjście na 10-minutowy spacer, nawet jeśli tylko wokół domu, ciepły prysznic lub kąpiel, zjedzenie ciepłego posiłku, ubranie się w coś wygodnego, miękkiego, masaż własnych dłoni lub karku.
To drobiazgi, które choć wyglądają niepozornie, mówią twojemu systemowi nerwowemu: jesteś bezpieczny. Zasługujesz na troskę. Nie jesteś już w trybie przetrwania. I krok po kroku zaczynasz oddychać lżej. Piąty. Szukaj wsparcia profesjonalnego. To najodważniejszy i najważniejszy krok, jaki możesz zrobić, zwrócić się po pomoc. Nie dlatego, że jesteś słaby, ale dlatego, że jesteś wystarczająco silny, żeby powiedzieć: nie chcę już iść sam. Psycholog, terapeuta, psychiatra to ludzie, którzy po to są, by ci pomóc. Nie żeby cię ocenić, nie żeby ci mówić, co masz robić, ale żeby cię wysłuchać, zrozumieć i wspólnie szukać drogi wyjścia. Wielu ludzi boi się tego kroku, ale ci, którzy go zrobili, często mówią jedno: dlaczego nie zrobiłem tego wcześniej? Może masz swój własny sposób radzenia sobie w trudnych momentach? Jeśli tak, podziel się nim w komentarzu. Twój sposób może być dla kogoś innego ratunkiem. Każdy z tych sposobów może być jak mały promień światła, gdy wszystko wokół wydaje się ciemne. Nie musisz robić ich wszystkich naraz. Nie musisz być w tym perfekcyjny. Wystarczy, że spróbujesz jednej rzeczy, jednego kroku. I pamiętaj, to, że dziś jest ci trudno, nie znaczy, że tak będzie zawsze. Ale te małe gesty wobec siebie, troska, uważność, szacunek to początek powrotu. Przypomnij sobie, że to przejdziesz. Może nie dziś, może nie jutro, ale przejdziesz, bo już to kiedyś zrobiłeś. Już kiedyś byłeś w miejscu, które wydawało się nie do zniesienia. Już kiedyś myślałeś, że nie dasz rady. A jednak jesteś tutaj, oddychasz, słuchasz, trwasz. I to nie jest przypadek. To nie jest słabość. To jest dowód twojej siły, cichej, wytrwałej, może niezauważonej przez świat, ale prawdziwej. Zobacz, życie już nieraz cię testowało. Były momenty lęku, momenty smutku, momenty całkowitej bezsilności. Były chwile, gdy nie widziałeś sensu. A mimo to przetrwałeś. Nie dlatego, że wszystko się cudownie ułożyło, ale dlatego, że miałeś w sobie coś, co nie pozwoliło ci się poddać. Ta chwila, w której jesteś teraz, też minie. Tak jak minęły inne trudne chwile, bo życie płynie, emocje płyną. Ty płyniesz razem z nimi, choć czasem nawet tego nie czujesz. Nie musisz teraz wiedzieć, jak poradzisz sobie z całym życiem. Nie musisz mieć planu na przyszłość, rozwiązania każdego problemu, gotowej odpowiedzi na pytanie, co dalej. Wystarczy, że skupisz się na jednym dniu. Tylko na dzisiaj, na tej jednej godzinie, na tej jednej chwili, na jednym oddechu. Bo czasem przetrwanie to niewielkie deklaracje, tylko jeden prosty akt obecności.
Zrobić herbatę, usiąść w ciszy, wziąć prysznic, otworzyć okno, posłuchać ulubionej piosenki, powiedzieć do siebie: jeszcze jestem, jeszcze próbuję, to wystarczy. Na dziś to wystarczy. Nie musisz być gotowy na całą drogę. Wystarczy, że zrobisz jeden krok. Nie musisz wierzyć we wszystko. Wystarczy, że zostawisz sobie odrobinę miejsca na możliwość, że jednak będzie lepiej. I pamiętaj, w tobie jest więcej siły, niż ci się teraz wydaje. Nawet jeśli czujesz się kruchy, możesz jednocześnie być silny. Bo siła nie polega na tym, że się nie chwiejemy. Polega na tym, że mimo wszystko idziemy dalej. Chcę ci jeszcze coś powiedzieć. Może to najważniejsze zdanie z całego tego nagrania. W świecie jest miejsce dla ciebie. Tak dla ciebie. Z twoją historią, z twoją wrażliwością, z twoimi emocjami, z twoimi niedoskonałościami, które wcale nie odbierają ci wartości, przeciwnie, czynią cię prawdziwym, ludzkim, prawdziwym. Nawet jeśli teraz wydaje ci się, że jesteś niewidzialny, nawet jeśli myślisz, że nikt nie rozumie twojego bólu, nawet jeśli czujesz, że nie masz nic do zaoferowania, to nieprawda. Bo samo to, że tu jesteś, że słuchasz, że próbujesz, że się nie poddałeś, już jest dowodem na to, że masz znaczenie. Może nie widzisz teraz światła. Może wszystko wydaje się szare, ciche, bezbarwne. Ale wiedz, że światło tam jest. Za zakrętem. Za chwilą, która jeszcze nie nadeszła. Świat czasem przestaje świecić, ale to nie znaczy, że zgasł. Czasem trzeba tylko przetrwać noc, by znów zobaczyć świt. I kiedy to światło znów się pojawi, nawet w małym błysku, przypomnij sobie, że to ty do niego dotarłeś, nie ktoś inny. Ty, ze swoją cichą siłą, z determinacją, by nie zniknąć. Z nadzieją, która może była słaba, ale nigdy się nie wypaliła do końca. Dziękuję, że jesteś. Dziękuję, że dałeś sobie szansę, by wysłuchać tego nagrania. To znaczy więcej niż myślisz. To znaczy, że chcesz żyć, że nie odpuszczasz i że gdzieś tam w środku wciąż tli się w tobie wiara, nawet jeśli bardzo delikatna. Jeśli to nagranie w jakikolwiek sposób ci pomogło, napisz komentarz. Podziel się tym, co czujesz, bez oceniania, bez wstydu. A jeśli znasz kogoś, kto teraz też się zmaga, wyślij mu ten materiał. Bo nigdy nie wiadomo, które zdanie może stać się dla kogoś punktem zwrotnym. Nigdy nie wiadomo, kiedy jedno słowo, jedno rozumiem cię może komuś uratować dzień. A może nawet życie. Trzymaj się ciepło, jesteś ważny, jesteś potrzebna. Do usłyszenia. Z całego serca dziękuję.